Siemanko ludziska, jak wiecie, gra F C dwadzieścia pięć wyszła już oficjalnie wczoraj dla wszystkich posiadaczy Ultimate Edition, więc my zaczęliśmy już swój handel, zaczęliśmy już robić pierwsze ruchy na rynku i trochę zarabiać i jeśli byliście na moim streamie oraz jesteście wciąż na Discordzie, to wiecie, jak sobie wiele osób dobrze radzi w tym roku, ponieważ predykcje póki co się sprawdzają. Możecie obejrzeć moje poprzednie filmy, jeśli jesteście właśnie zainteresowani jeszcze, e, tym, co uważam, że będzie dziać się z rynkiem w kolejnych dniach, ale też w tym filmie chcę Wam powiedzieć, a raczej odpowiedzieć na dręczące Was pytania, kiedy sprzedać kartę X. Nie będę oczywiście wymieniał każdej po kolei, ale pokażę Wam pułapy kart i rodzaje kart, które uważam, że pójdą w górę, które spadną, no bo trochę tego jest i wiem, że często zadajecie to pytanie właśnie na Discordzie i na streamach, więc później sobie o tym w tym filmie pogadamy, ale chcę Wam też pokazać, co wyszło w grze, jakie S B C-ki warto robić, bo wyszedł właśnie ten Alaba i niektórzy z Was też chcą wiedzieć, czy w ogóle warto go robić. Wyszedł też Danjuma, wyszło kilka rzeczy, więc sobie to wszystko przegadamy, możemy właściwie od tego zacząć. E A też zaczęło już wypuszczać ewolucję, ale trochę zły znak, bo zaczęło od ewolucji, która jest tylko kosmetyczna, kosztuje czterysta F C pointsów albo trzydzieści pięć tysięcy monet. Znaczy, czy to jest zły znak? No można było pewnie przewidzieć również to, nie tylko rynek, ale też to, że E A idzie w stronę wiele, wielu kosmetycznych zmian w grze, że no, tak jak w innych tego pokroju gierkach możecie sobie kupić różne rzeczy, że wasi piłkarze wyglądają inaczej albo jakieś inne właśnie tego pokroju rzeczy. Więc póki co mamy dostępne oczywiście te dwie ewolucje, które też wpływają na karty, co też Wam powtarzam niejednokrotnie, że właśnie wiele kart pod ewolucję trzyma cenę, a wręcz rośnie. Ale właśnie <clears throat> dostaliśmy pierwszą ewolucję kosmetyczną w postaci tego, e, znaczy nie Kuni, tylko właśnie w postaci tej grafiki. No i oczywiście ja muszę Wam powiedzieć, że moim zdaniem nie warto, bo mnie to raczej mało interesuje, jak moja karta wygląda. Oczywiście ładniejsze karty są spoko, ale nie gdyby musiał, musiałbym za nie wydać hajs albo nawet nasze ciężko zarobione końsy. Oprócz tego mamy też właśnie, em, w zadaniach Alabę, znaczy w zadaniach, właśnie to była taka zmyłka, bo w przeciekach było, że o fajnie, jeszcze się zbagował. E, w przeciekach była taka zmyłka, że niby on będzie zadaniem, ale to chodzi o to, że żeby skończyć jego, to musisz odebrać, e, zadanie właśnie przez te, no, no przez tą kategorię, ale też musisz zagrać jedną grę, żeby w ogóle go odblokować. Zrobili to dlatego, ponieważ Alaba będzie ekskluzywny dla posiadaczy Ultimate Edition. Jeśli nie macie gry, to nie ma szans, żebyście Alabę dostali, no bo musicie zagrać w grę. Jak nie macie gry, logiczne, nie możecie go dostać. Jest to, mm, no, bardzo takie nie za ciekawe, znaczy nie za fajne, e, pod względem E A, że właśnie blokują ludzi przed tym, żeby już jakąś kartę dostali, żeby zmusić was do kupna gry teraz, ale powiem wam tak, jeśli nie macie jeszcze edycji Ultimate, wiele nie tracicie. Moim zdaniem ta karta jest niesamowicie przepłacona, bo wymaga składu osiemdziesiąt sześć i osiemdziesiąt siedem, co dla mnie jest totalną przesadą za tego rodzaju kartę, bo ona nie jest jakaś, em, znaczy jest, no, no niezły jest ten Alaba, ale nie na tyle, żeby poświęcać tyle foderu już wstępnie uważam na kartę, więc ja bym tego absolutnie nie tykał. Danjuma wygląda trochę lepiej i trochę bardziej przystępnie cenowo, jeśli pasuje wam do składu, to pewnie jest ok.
Mm, ale też ja generalnie właśnie takie, takie pierwsze, taka pierwsza porada w tym filmie, że ja nie przepadam właśnie za wpakowywaniem w pierwszym tygodniu dwóch, trzech coinsów w niewymienne karty, niewymienne S B C-ki, bo ten, ta siła kart rośnie tak szybko w FIFA, że te karty pewnie za dwa tygodnie już będziesz miał dużo lepsze za, za pięć do dziesięć tysięcy na rynku, więc nie wiem, czy jest sens pakować się w niewymienne karty. Pakujesz się w też w jakąś ligę konkretną, wtedy masz mniejszą możliwość zrobienia sobie składu i tak dalej, i tak dalej. Oprócz tego szybkie streszczenie, co działo się na rynku. E A przywaliło już nam paczki promocyjne od pierwszego dnia tej giereczki. Już mamy niewymienne paczki do kupienia, ale mamy też, e, wymienne, więc, e, no E A dowaliło jeszcze bardziej do pieca i te paczki spowodowały panikę. Jak, jak byliście, e, wczoraj na grze, albo na moim streamie, albo no gdziekolwiek indziej, gdzie orientowaliście się, co dzieje się w F C dwadzieścia pięć, to zapewne zauważyliście, że przed wyjściem gry mieliśmy crash. Mi-, crash. Mieliśmy crash z tego powodu, że właśnie ludzie spanikowali, jak zobaczyli paczki promocyjne. Mm, Ja też właśnie się zastanawiałem, co się wydarzy z rynkiem po dwunastej, biorąc pod uwagę te paczki. Wszyscy bali się crashu. I crash był, ale bardzo, bardzo szybko rynek się ustabilizował. Rynek po dwunastej zaczął odbijać właściwie już po piętnastu do dwudziestu minutach i cały czas właściwie, właściwie widzimy tendencję wzwyżkową. Kupiłem na przykład Yamala za sześćdziesiąt tysięcy, sprzedałem go dziś za stówę. Teraz chodzi w podobnej cenie, tam za sto dwa tysiące, sto trzy nawet, ale ja go sprzedałem już wczoraj, bo chcę obracać dalej coinsami. Ale wracając do tego, po co tu przyszliście. Kiedy sprzedawać karty, kiedy kupować karty. Jak wygląda sytuacja na rynku. Jeśli oglądaliście bacznie moje poprzednie filmy, to wiecie mniej więcej, co się dzieje i widzicie, że dzieje się no, to, co mówiłem, czyli rynek odbija po wyjściu gry, bo ludzie mają więcej coinsów i im więcej ludzie będą mieli coinsów, tym droższe będą karty i te wszystkie rzeczy, znaczy te wszystkie drogie karty w mecie będą cały czas prawdopodobnie iść jeszcze w górę przez weekend, ale nie czekajcie za długo, bo potem prawdopodobnie zobaczymy spadki po weekendzie, przed końcem Division Rivals, nagród też pewnie wtedy ludzie się wysprzedadzą, więc podejrzewam, że pewnie w okolicach jakiegoś środy, czwartku mogą karty zacząć spadać. Może nawet już od poniedziałku zaczną spadać, bo może panika, na pewno w którymś momencie zobaczymy panikę, zawsze tak jest. Jeśli E A dalej będzie dosypywać specjalne paczki do sklepu codziennie, to na pewno zobaczymy prędzej lub później spadki na rynku, ale póki co rynek jest bardzo wysoko, można robić fajne flipy, bo ludzie się często podcinają też, ale generalnie rynek wśród kart w mecie, czyli właśnie tych droższych niż dziesięć tysięcy, jest bardzo wysoki. Jeśli wczoraj ze mną skupowaliście karty, albo nawet przedwczoraj, to zarobiliście. W tej chwili mnie się pytacie, kiedy kupić karty, do tego też sobie, kiedy kupić karty jeszcze, żeby zarobić, do tego też sobie przejdziemy, ale chcę Wam teraz jeszcze właśnie odpowiedzieć na pytanie, co robić, jak macie jakichś piłkarzy. Więc tak, karty pod ewolucję uważałbym. Jeśli macie jakiegoś na przykład, no właśnie nawet Rashforda, czy macie Powiedzmy Koreę, który teraz chodzi za dwadzieścia tysięcy, może teraz jak to nagrywam, to trochę spadł, zaraz sobie zobaczymy, czy tak, jest cały czas Extinct za dwadzieścia tysięcy. Nie wiemy, kiedy E A zwiększy w ogóle widełki tym kartom. Pamiętajcie, że wiele kart nie ma widełek. Jedne z nielicznych, które bym trzymał, jeśli macie, to jest Bellingham, bo on chyba ma widełki tylko do dwustu tysięcy. A wydaje mi się, że on będzie chodził sporo drożej, gdy zwiększą mu widły, więc to jest jedna z tych kart, które no, z nią bym czekał, aż zwiększą właśnie widełki. Widełki to jest maksymalna cena kar- karty. E A oczywiście zwaliło kolejną rzecz, bo wiele kart ma za niskie widły i właśnie taki Dalot ma widły do ośmiu tysięcy, też nie wiem, czy w tej chwili jest na rynku, też go nie ma, no bo ludzie ewoluują, a jak ludzie ewoluują, to robią ze swoich kart niewymienne i jest ich mniej na rynku, więc widzimy coraz mniejszy właśnie coraz mniejszy zasób tych kart na rynku, więc wszystkie karty, które idą teraz do dobrych ewolucji, znikają z rynku, no bo jest teraz bardzo rozchwytywany czas, kiedy ludzie kupują karty, więc rynek jest bardzo wysoko, ale uważajcie właśnie z tymi tańszymi kartami poniżej dziesięciu tysięcy, ale też Wam o tym mówiłem, że karty do ewolucji mogą być wyjątkiem, no bo ludzie właśnie jeszcze sobie jeszcze sobie właśnie ewoluują te karty, a ponownie, jak, jak karty zostają zabierane z rynku, no to jest ich mniej <laughs> oczywiście przez tę ewolucję, jak te karty robią się niewymienne. I wtedy właśnie, wtedy właśnie rynek idzie w górę. Ale właśnie karty pokroju Felixa czy Wernera są tak często trafialne, że one już się raczej nie podniosą. Z takimi kartami bym bardzo uważał, bo uważam, że są po prostu za tanie, żeby widzieć na nich jakiś realny, większy wzrost. Więc jeśli pytacie generalnie o karty, które widzicie, że schodzą, znaczy nie schodzą za dobrze, że właśnie jest ich dużo stron cały czas dostępnych na rynku i widzicie na przykład całą stronę Wernerów za powiedzmy trzy tysiące trzysta, to wiecie, że to nie jest karta, która raczej pójdzie w górę, ale fajne flipy mogą wejść, bo możesz kupić właśnie za dwa tysiące sześćset, flipnąć na trzy tysiące, trzy tysiące sto i tak się można bawić. Ale generalnie te tanie karty do dziesięciu tysięcy, oprócz właśnie tych na przykład najlepszych na swoich pozycji, pozycjach, albo właśnie jest mało dobrych prawych obrońców w Premier League, więc Dalot dlatego cały czas nie ma go na rynku, znaczy często go nie ma na rynku, czasem się pojawia, Udogie to samo po lewej stronie i dlatego te karty są extinct, ale nie sądzę, żeby jakimś świetnym pomysłem było ładowanie się w nie za te max widły, bo zanim E A zwiększy im właśnie ten pułap cenowy, to te karty mogą już spaść, bo pamiętajcie, że jednak ludzie będą ulepszać składy z tygodnia na tydzień i nawet z takiego właśnie Dalota mogą ulepszać na Walkera i tak dalej, więc, więc uważajcie z tym. Drużyna tygodnia cały czas, jak widzieliście, rośnie i prawdopodobnie będzie rosnąć przez cały weekend, więc jak macie Kvaradonę, Benzemę, Dembele, Hernandeza, Messiego, Yamala, czy jeszcze Adeyemiego, to prawdopodobnie te karty jeszcze będą miały troszkę wzrost przez weekend. Potem mogą trochę spaść, przed wyjściem z drużyny tygodnia, albo właśnie wtedy może zaliczą swój największy high, a potem, a potem mogą spadać przez chwilę, bo ludzie będą się wysprzedawać, ci, którzy zainwestowali w nie i mogą być trochę przeinwestowane, ale potem z kolejnymi tygodniami powinny znów się podnieść, jeśli oczywiście content nie będzie nie wiadomo jaki. W to wszystko, co mówię, jedyne, co może się zmienić, znaczy jedyne, co może zmienić tą trajektorię, jest to, jeśli E A będzie dowalać jeszcze lepsze paczki. Jeśli przez weekend zobaczymy, nie wiem, paczki za sto ka, w sensie o wartości sto tysięcy coinsów na rynku, znaczy na, w sklepie, to wtedy rynek może trochę spaść. Jeśli, jeśli takie rzeczy będą dodawać, im lepsze paczki będą dawać w sklepie, tym większa szansa, że zobaczymy jakiś przedwczesny crash. I tak samo jeśli wyjdą wymienne S B C-ki, w sensie jeśli wyjdą jakieś S B C, które dają zasób na rynek, na przykład tak jak były ważne mecze, to są, to jest wymienny zasek, za, zasek, zasób na rynek. Jeśli dostaniemy jakiegoś losowego S B C-ka o na przykład mega paczkę wymienną, to spowoduje, że rynek pewnie na jakiś czas spadnie, bo takie rzeczy zawsze się wtedy dzieją, ale ponieważ jest bardzo mało teraz wymiennych rzeczy, to rynek jest bardzo wysoko, bo ludzie no, pootwierali swoje paczki z preorderu, zapakowali FIFA Pointsy i tak dalej i dlatego I dlatego rynek poszedł w górę, bo no ludzie też, pamiętajcie, z każdym dniem są bogatsi i im bogatsi są, tym to bardziej będzie wywindowywać rynek wyżej, szczególnie właśnie wśród tych drogich kart. Więc ponownie, jeśli macie tanie karty do dziesięciu tysięcy, prócz kilku wyjątków do, wyjątków do ewolucji, to myślę, że to nie jest dobra inwestycja, myślę, że nie pójdą w górę, możecie, myślę, że sprzedawać. Jeśli macie karty, które chodzą od dwudziestu tysięcy w górę, trzydziestu, czterdziestu tysięcy w górę, to one prawdopodobnie jeszcze pójdą wyżej. Właśnie takie karty jak Walker na przykład, I T P i tak dalej, Koundé z obrońców czy z atakujących, powiedzmy, na, na, na pewno bym się skupił na kartach z głównych lig, na przykład La Liga jest popularna oczywiście, popularna jest oczywiście Premier League, jest zawsze jedną z najpopularniejszych lig, więc wiadomo, że te karty będą trzymać się bardziej, szczególnie, że właśnie jak ludzie ewoluują karty z tej ligi, to to wywindowuje ceny. Też zwracajcie uwagę właśnie na S B C-ki, tak jak właśnie teraz Danjuma i Alaba wyszedł, mimo że Alaba jest moim zdaniem overpriced, to i tak trochę te karty podnoszą wartość La Ligi, więc właśnie jak macie jakiegoś um, Williamsa, brata, znaczy Nico Williamsa, brata Inakiego, jeśli macie jego, to pewnie on też jeszcze ma trochę miejsca, żeby, żeby wzrosnąć, ale karty, które jeszcze są na rynku, które są wysoko właśnie pokroju, powiedzmy, kto jest dobrym przykładem, Dembele Inform, czy, czy Tio Inform, czy nawet jakieś złote karty. Na przykład dużo osób też pyta o Neymara. Neymar, ponieważ ma gorszą kartę w tym roku, tylko, osiem, tylko w cudzysłowie osiemdziesiąt siedem overalla i jest z Ligi Saudyjskiej, uważam, że on nie ma aż tak dużego... Mm, aż tak dużego progu na odbicie jak niektóre inne karty z głównych lig, więc jeśli macie Neymara, to nie wiem, czy on jeszcze jakoś mega bardzo pójdzie w górę, ale pewnie jeszcze trochę miejsca ma na to, żeby urosnąć, no bo mówię, jak ludzie mają więcej coinsów z dnia na dzień, przez weekend będą grać, w niedzielę będą nagrody ze Squad Battles. Też zwróćcie uwagę, że w niedzielę ludzie jak wbiją elitę w Squad Battles, to tam jest wymienna paczka z Team of the Week, więc w niedzielę mogą trochę spaść zawodnicy z Team of the Week, ale pewnie to nie będzie trwać długo i potem mogą znowu odbić, więc jeśli macie Team of the Week, to Ja wolę być bezpieczny, mieć bezpieczny profit. Mówię, ja już Yamala sprzedałem, mimo że możliwe, że dzisiaj, może jak to oglądacie, to może Yamal już będzie kosztował sto dziesięć, sto dwadzieścia na, na konsolach. Więc jest taka możliwość, nie mówię, że nie. Jest taka możliwość, bo cały rynek cały czas idzie w górę i jutro też może być wyżej, ale myślę, że w którymś momencie zobaczymy crash na pewno. Pytanie, czy wydarzy on się wcześniej niż w zeszłym roku. Więc ponownie, jeśli macie właśnie karty o wartości powyżej pięćdziesięciu tysięcy, wiecie co, ja wejdę na Futbina albo FutGG i wam to pokażę na większej ilości kart po prostu. Więc taki Rashford na przykład uważałbym, bo on już jest bardzo, bardzo wysoko i mimo, że to jest karta do ewolucji i mimo, że no znika z rynku w jakiś sposób, to jest w miarę pakowalny, bo ma tylko osiemdziesiąt jeden overalla, więc z nim bym już uważał. Werner też dobry przykład obok siebie. Werner moim zdaniem nie pójdzie w górę, bo tak jak wam mówię, karty do tego pułapu cenowego raczej będą prędzej spadać niż rosnąć, więc nie inwestujcie w takiego Wernera, uważam, że to nie jest dobry pomysł. Endrick chodzi teraz za sześć tysięcy, jest Extinct, nie wiem, ja bym się chyba w niego nie pakował za sześć tysięcy, może jak zdążycie z czasem, kiedy E A zwiększy widły, to pewnie parę, parę ludzi się na niego rzuci i może przez jakiś czas będzie, będzie wyżej, ale uważałbym ze skupowaniem tej karty za max widełek. I to samo się tyczy właśnie Nuneza, to samo się tyczy właśnie na przykład Korei, Kolo Muani jeszcze jest na rynku, więc też raczej bym w takie karty bym już nie inwestował. I mówię, to jest duże ryzyko inwestować te karty za max widły, ja raczej tego robić nie będę, więc takich kart bym raczej unikał. Więc jeśli chodzi o sprzedaż waszych kart, jeśli macie tego pokroju karty, ja personalnie wziąłbym pewny profit i sobie handlował tymi coinsami, które właśnie bym dostał za te max widły, bo to już jest bardzo wysoki rynek. Z kart, które bym zostawił, jeśli, jeśli je macie, to i tych, których nie ma na rynku, ponieważ mają za niskie widły dzięki E A, to jest Saliba i Bellingham. Oni pewnie będą wyżej, jak podniosą widły. Taki Gomez uważałbym. Gabriel też. No w tej chwili bardzo dużo ludzi gra i no, ceny są mega wysokie. Griezmann też już dobija do stówy, więc to jest bardzo drogo, też bym uważał z nim. Palmer mi się nie podoba jako inwestycja, Balde też nie. Foden, Foden być może, jeśli go macie, to można przetrzymać. Van de Ven też uważam, że ma już chorą cenę, nie trzymałbym go wiele dłużej. Alvarez też jest bardzo wysoko. No ogólnie rynek jest teraz wysoko, więc jakiej karty byście nie mieli powyżej dziesięciu do dwudziestu tysięcy, to uważam, że jeśli chcecie zaryzykować i jeszcze trochę poczekać, powiedzmy do soboty, niedzieli, to rynek teoretycznie powinien jeszcze iść w górę, no bo teraz mamy cały czas okres, kiedy ludzie bardzo grają i mają coraz więcej coinsów, więc rynek wywindowuje w górę. Ale karty, które uważam, że prawie na pewno będą jeszcze droższe, to są karty właśnie z pułapu powiedzmy dwieście tysięcy w górę. Salah na przykład, Son, Van Dijk, to są karty, które pewnie jeszcze mają miejsce na wzrost. Być może Mendy, tego pokroju karty. Ale właśnie te, które już są mega drogie, a ma, o właśnie, tak wam powiem, jeśli są drogie, ale mają niższy overall, to bym uważał. Dlatego bardzo bym uważał na Van de Vena, uważałbym no właśnie na takiego, takiego Nuneza, Gyökeres też trzynaście tysięcy z Ligi Portugalskiej, no nie wiem, nie wiem. Llorente dwadzieścia tysięcy teraz za kartę osiemdziesiąt trzy, też bym uważał. Felix trzymać się z daleka, bo no, te karty jak Werner, Felix to raczej do góry już myślę, że nie pójdą. Kolo Muani też mi się średnio wydaje. Generalnie te karty bym sprzedawał, które teraz mówię. Ale właśnie jeśli jeszcze macie Griezmanna, jeszcze macie No Alvarez osiemdziesiąt cztery overalla, nie będzie go w paczkach, gdy wyjdzie nowa promocja, bo też są przecieki, też na moim Discordzie możecie to zobaczyć, są przecieki, że będzie w promocji, a pamiętajcie, że jak jest promocja, to złota karta wychodzi z paczek, więc Alvarez może w miarę trzymać cenę. Walker może jeszcze pójść w górę, Davies pewnie jeszcze ma trochę miejsca na wzrost, Inform Benzemy też widziałem, że jest jeszcze w miarę w takiej cenie, że, że, że może jeszcze trochę pójść w górę, Adeyemi też pewnie jeszcze ma miejsce trochę na wzrostu, ogólnie Team of the Week, ale uważajcie z Team of the Week z tego powodu, że w niedzielę ludzie będą odbierać nagrody za Squad Battles i niektórzy wbili tą dywizję, która daje im właśnie wymiennego Team of the Week, więc na to uważajcie, bo wtedy Team of the Week może na chwilę spaść, ale potem pewnie znów odbije, żeby nie było. Myślę, że potem w poniedziałek i dalej Team of the Week pewnie znów zaczną odbijać, ale niedziela może być dobrym momentem, kiedy można przeatakować właśnie rynek i można będzie może coś kupić, bo rynek może chwilowo spaść, szczególnie przed nagrodami może spaść, bo z reguły właśnie jest tak, że ludzie panikują przed i przed ceny są niższe niż po nagrodach, więc no chyba że jesteś bardzo szybki, dosłownie przez pięć do dziesięciu minut, jak ludzie wystawiają właśnie po nagrodach, to, to wtedy ewentualnie możesz zgarnąć jakieś karty jeszcze z rynku za przyzwoite ceny. Podsumowując, jeśli macie karty o wartości powyżej pięćdziesięciu do stu tysięcy, a overall jest dość wysoki, jest to dość znana karta, to możecie, myślę, jeszcze trzymać. Myślę, że w sobotę, niedzielę te karty mogą być jeszcze trochę droższe, ale generalnie rynek teraz jest bardzo, bardzo wysoko, więc to jest przez kilka dni mamy ostatnią okazję, uważam, żeby tyle zarobić na tak, powiedzmy, startowych kartach, bo to potem będzie spadać, ludzie. Potem po, po, po środzie, po czwartku już na pewno jak wyjdzie pełna gra, to myślę, że te karty zaczną spadać, zacznie coraz więcej się sypać, będą coraz częstsze, więc bym wtedy z nimi już, wtedy już bym z nimi uważał. Ale teraz rynek macie bardzo wysoko, więc no albo bierzecie pewny profit, który i tak jest mega wysoki, bo teraz czego byście nie wydropili z tych lepszych kart, to macie bardzo, bardzo fajną, yy, bardzo fajny budżet na start, ale możliwe, że jeszcze jeśli chcecie trochę się nachapać, to możliwe, że jutro, pojutrze rynek będzie wyżej. Tak uważam. Uważam, że rynek jeszcze w tych segmentach droższych, tych najdroższych to na pewno. Jeśli macie Hero, jeśli macie ikony bardzo dobre, to tego pokroju kart, na przykład Hazard, wiadomo, czy, czy właśnie no, milion pięćset już, no, no cały czas te karty idą właściwie w górę. Jeśli, jeśli macie takie karty albo chcecie zainwestować w jakieś najdroższe karty, to najdroższe ikony, czy, czy nawet, nawet nie najdroższe, ale no dobre bardzo ikony na pewno jeszcze mają miejsce, żeby, żeby wzrosnąć, więc, więc takie rzeczy myślę, że chociaż rynek jest teraz mega, znaczy rynek w tym roku jest wyższy niż w zeszłym roku, to też trzeba zauważyć. Karty dużo szybciej poszły w górę, przez to właśnie, że ludzie są bogatsi przez paczki wymienne lepsze, bo w zeszłym roku nie mieliśmy już Nie mieliśmy jeszcze tylu, kurde, paczek w sklepie, które tak wywindowały rynek, więc, więc dlatego rynek poszedł w górę jeszcze mocniej w tym roku, jeszcze, jeszcze szybciej, więc, więc to jest to, to też coś, na co trzeba zwrócić uwagę, że rynek w tej chwili odbił jeszcze szybciej niż w zeszłym roku, więc to się nie będzie trzymać wiecznie. W którymś momencie pewnie zacznie spadać, szczególnie jak E A będzie dosypywać coraz lepsze paczki na rynek. A karty tańsze, uważajcie, właśnie te wszystkie karty, które teraz są extinct, czyli nie ma ich na rynku, ale mają niższe overale, jakiś właśnie Nunes czy coś, to to są karty, które też bym raczej sprzedawał za max widły, bo nie wiemy, kiedy E A jest większy, a zanim jest większy, to te karty mogą już spaść, więc właśnie jak Ma tam pięć tysięcy limitu, ja bym się pozbywał. I T P, I T D. Correa też dwadzieścia tysięcy, ja bym pewnie brał ten profit w ciemno. Palmer myślę, że też nie jest za, za świetny. Doku tak samo, bo tylko osiemdziesiąt overalla, ta karta nie jest jakaś super, nie wiadomo jaka, a, a nie, to jeszcze nie, jeszcze, jeszcze ma miejsce, ale uważam, że też już jest tak drogi, że no osiemdziesiąt overalla za taką kartę ja bym w ciemno brał taki profit. Ale jeśli macie właśnie Van Dijk'a, jeśli macie karty tego pokroju, Sona, to one jeszcze będą wyżej, myślę, przez weekend, a może nawet jeszcze w ciągu tygodnia. Ale tanie karty pozbywajcie się, drogie karty możecie trzymać. Jeszcze kilka ciekawostek z naszych przecieków. Mamy już całą drużynę likniętą, która będzie w przyszłym tygodniu prawdopodobnie, albo może za dwa tygodnie w paczkach, czyli Road to the Knockout. Mamy też ciekawy przeciek, bo podobnież Haaland ma być w S B C-ku. Na początku E A powiedziało, że nie będzie zawodnika miesiąca z Premier League na, z poprzedniego miesiąca, a tu wychodzi na to, że może będzie, jeśli się te przecieki sprawdzą, z reguły się sprawdzają z tych stron, więc prawdopodobnie to się wydarzy, tylko nie wiadomo, czy to będzie właśnie Player of the Month, czy może jakiś inny rodzaj Haalanda, może flashback, chociaż wątpię, więc możemy zobaczyć Haalanda na dniach też w, w S B C-ku. Jeśli będzie w miarę dobrze wyceniony, ale wiadomo, że będzie potwornie drogi pewnie już na start i jej po prostu dosypuje takie, takie overale do zrobienia tych, do zrobienia różnych S B C-ków, tak jak ten Alaba, że oni chyba myślą, że fodder rośnie na drzewach i że wszyscy wydają F C Points, żeby mieć ten fodder, żeby zrobić te karty. I jeszcze właśnie jak ten Haaland wyjdzie, to dlatego uważajcie z złotym Haalandem, bo teoretycznie no to na pewno będzie teraz trochę trzymać jego cenę. Znaczy będzie trochę sprawiać, że, że Haaland będzie, znaczy nie miał aż tak wysokiej ceny, jakby mógł być mieć, gdyby ten Haaland w S B C-ku miał nie wyjść, bo przez to, że potencjalnie wyjdzie Haaland, no to, to trzyma w ryzach jego złotą wersję, mimo że i tak jest bardzo drogi, ale myślę, że też ma jeszcze miejsce na odbicie, szczególnie jak ludzie zobaczą, że S B C będzie bardzo drogi, to prawdopodobnie złoty Haaland odbije. Nawet nie wiemy, jaki rodzaj to S B C K będzie, może to będzie gorszy w ogóle Haaland od złotego, kto wie. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Dziękuję wam pięknie za oglądanie tego materiału i nie zapomnijcie, jeśli macie Amazon Prime albo chcecie zasubskrybować mój kanał Twitch, Twitch T V kainra, to będziecie też mieli dostęp do kanału handlowego, gdzie pomagam ludziom, no, w handlu i też sporządzam notatki handlowe, a poza tym macie całego Discorda otwartego dla was, znaczy możecie sobie wbić na niego i gadać z ludźmi. Mamy już prawie cztery i pół tysiąca osób, którzy sobie codziennie tutaj, e, pomagają, tylko proszę was, nie zadawajcie dziesięć razy tego samego pytania, czasem sprawdźcie, co ludzie pisali wyżej, bo często odpowiedzi już padały, ale w każdym razie zapraszam was serdecznie, serdecznie na Discorda. Mam nadzieję, że wam pomogłem tym filmem i bardzo wam dziękuję za całe wsparcie, za to, że wbijacie na streamy, na Discorda, na YouTube'a i postaram się dla was robić wciąż jak najlepsze materiały. Więc ponownie, to by było na tyle. Dziękuję pięknie wam za dzisiaj i widzimy się już w kolejnych filmach i oczywiście na żywo na moich live streamach na Twitch T V kainra. Trzymajcie się, do następnego.